Idziemy zgubić się w lesie. Robimy to całkiem dobrze. Dlatego... Dlaczego sobie poszłaś? Witam wszystkich. Dzisiaj dla odmiany, z racji, że jesteśmy chorzy i przeziębieni, bez rowerów, bez żadnych szaleństw, ale za to ciekawie i interesująco. Udamy się dzisiaj na wyprawę w poszukiwaniu pomorskich jaskiń, bo może nie każdy o tym wie, ale na Pomorzu znajdują się jaskinie. Za chwilę udamy się do Groty Mechowskiej, następnie wrócimy w bardziej nasze rejony i tam dalej już niespodzianka i parę ciekawych historyjek, także zapraszamy na wyprawę. Weszliśmy do jaskini w Mechowie, Mechowskie Groty. O, jest niziutko, ale kurczę, jak na pomorską w ogóle jaskinię, to robi nawet wrażenie.
A tutaj jest więzienie orków.
A tam jest więzienie orków. <laughs> Tutaj mamy zakratowane przejście w głąb jaskini. Ona sięga jakoś 61 metrów w głąb ziemi. Z tym, że z tego co wiem, to nie jest do końca naturalny twór. Tutaj ludzie próbowali się przekopać i dalej się nie dostaniemy z tego tytułu, że jest tam bardzo nisko i jest ciężki dostęp. Chociaż no jakbyśmy się postarali, to pewnie byśmy to zrobili. Ale pójdziemy sobie w tą stronę, która jest dostępna parę minut i lecimy dalej zwiedzać kolejne jaskinie na Pomorzu. Nacieki skalne. No normalnie jaskinia, tylko składająca się z zupełnie innych skał niż te, które są nam znane z gór naszych Tatr. O. I tutaj widzimy, że nie jest to twór naturalny, to jest zrobione przez człowieka najprawdopodobniej. Takie kolumienka. I tutaj jeszcze się kawałek ciągnie ta grota.
Jak nagrywasz, to się uderzy w głowę.
I jak wrażenia?
Malutka.
Malutka, za to nie za duża.
Tak jest.
Ale kto mi powie, gdzie coś takiego jeszcze znajdziecie na Pomorzu?
Mogłabym mieszkać w sumie. Dużo pokojów.
Tak, jakbyśmy byli hobbitami, można byłoby się tutaj urządzić i byłoby fajnie. Gościlibyśmy Gandalfa i w ogóle. No ale tak, jako ciekawostka, jak najbardziej można polecić, żeby się wybrać, jeżeli się jest w okolicy, a nawet nie. A że dzisiaj mamy szlak pomorskimi jaskiniami, to oprócz groty Mechowskiej czeka nas jeszcze dzisiaj grota Goryla i Jama Kubusiowa, czy jakoś tak.
Ale też to było wymyślone spontanicznie.
Tak, bo to wpadł ten pomysł dzisiaj, także...
Że nie, że plan.
Ale jeśli o to chodzi, no to co? Spontaniczne pompki? Grota Mechowska była już podobno ludziom znana w XIX wieku, nawet na początku. Rok 1800 bodajże 15 już była znana. Aczkolwiek zeksplorowana dopiero wiele, wiele lat później. Z racji tego, że nie pamiętam, z jakich skał ona się składa w tym miejscu, przyszły ja wstawię napisy i będzie wiadomo, o co chodzi. A my lecimy dalej, póki jeszcze mamy światło słoneczne. Odzyskaliśmy w końcu internety?
Tak jest. Mamy.
Dobrze. 14 minut do Pucka?
Tak.
Dobra, to jeszcze jesteśmy w stanie zrobić. Jeszcze mamy po drodze dwa punkty do zahaczenia. Nie wiem, czy uda nam się z tym Żukowem, ale spróbujemy. A teraz jedziemy sobie coś zjeść do Pucka. No i co, to pewnie z 10 minut się tam pokręcimy i jazda dalej. Ograniczony czas, bo jak zwykle, bo spontanicznie. Ale już nie powiemy drugi raz dzisiaj tego, bo to się nie będzie liczyć.
Tak. Co za dużo, to niezdrowo.
Tak, za dużo sportu to też źle.
Balans.
Teleportowaliśmy się, jesteśmy już w Gdyni. Poszukujemy wejścia numer 13, bo w jego okolicy znajduje się ta tajemnicza grota.
Naszym celem jest jaskinia Goryla, która zawdzięcza swoją nazwę od pseudonimu pewnego niedobrego pana, który 50 lat temu panoszył się po Trójmieście i napadał głównie kobiety. Podobno w tamtej jaskini nocował, ukrywał się i stąd też właśnie, jak wspomniałem wcześniej, nazwa owej dziury w ziemi. Podobno znajduje się ona na wysokości 13 metrów nad poziomem morza przy wejściu numer 13 w Gdyni. Mogę zdradzać takie miejsca, bo to nie są urbeksy. I idziemy znaleźć to miejsce. Nie mam go nigdzie zaznaczonego w Google'ach, także będą to poszukiwania. Idziemy. Już się robi oświetlenie takie średnie. Jesień wchodzi mocno. No ale w końcu tematyka przestępcy, który napadał na kobiety, więc musi być trochę tajemniczości. W ogóle może warto byłoby jednak zainwestować w jakiś statyw, a nie ciągle tylko telefon na portfelu stawiać do łapania ładnych ujęć. Bo tak naprawdę tak wygląda właśnie łapanie takich ujęć. Telefon potem magicznie nie pojawia się w kieszeni, trzeba po niego wrócić. Owe ujęcie wygląda mniej więcej tak. Jako ciekawostkę powiem, kiedyś zdarzyło mi się po takim nagrywaniu zostawić portfel w pewnym miejscu, kapnąć się po 6 godzinach. I potem wracałem bardzo szybko rowerem w to miejsce, na szczęście portfel był na miejscu. Ale tak, no ryzykowna rzecz, lepiej kupić sobie statyw. Sławna youtuberka. Wejście numer 13. W takim razie gdzieś tutaj powinny być jeszcze jakieś zabudowania wojenne, jakieś bunkry i pod nimi powinna być jaskinia, więc co, zaczynamy eksplorację, nie? Jedyne dane, jakie posiadamy, to jakieś schrony na klifach i pod klifami 23-metrowa jaskinia wydrążona w iłach i jakichś innych piaskach. Nie jest to taka typowa jaskinia, jaką znamy z Tatr czy innych dolomitów. Dlatego idziemy najpierw wypatrzyć zabudowania wojskowe, a później dopiero będziemy rozglądać się za dziurą w klifie. Także idziemy pod górę i będzie kondycyjny marsz. To będzie trudniejsze niż zdobycie Groty Mechowskiej.
Generalnie to już jesteśmy na wysokości jakichś 35 metrów, a nie 13. I zaczynam mieć wrażenie, że źle szukamy. Ale brniemy dalej, zobaczymy, co się stanie. Zapraszam. Zła wiadomość jest taka, że dotarliśmy do kolejnego wejścia, chyba tak, 14. Tu pod spodem jest. I oprócz ładnego widoku nie znaleźliśmy żadnych bunkrów, ani żadnej groty pod tymi bunkrami. No muszę zweryfikować jeszcze raz informację, bo będzie zawód. No dobra, zweryfikowaliśmy dane i okazało się, że wejście do tej jaskini jest w okolicy stanowiska ogniowego numer 1, czyli minęliśmy po prostu te wszystkie zabudowania, te bunkry, bo one były wszystko pochowane w głębi bardziej, a ja się spodziewałem, że to będzie gdzieś bliżej plaży, dlatego my będąc, gdzie my jesteśmy? O kurczę, tutaj musimy się cofnąć z powrotem, cofnąć wstecz, że tak powiem, i szukać tego stanowiska. Już chociaż udało się zweryfikować, zatem nie mówiąc także, wracamy. Yeah, wracamy. Idziemy bezdrożami, żeby znaleźć bunkier. Idziemy się zgubić jednym słowem, bo dobrze nam to idzie.
Pytanie, wtrącenie, zabrałeś czołówkę?
Tak, zabrałem czołówkę.
Brawo.
Raz pomyślał. O, jest ścieżka i pójdziemy sobie nią do stanowiska ogniowego numer 1. Jak widać na załączonym obrazku, klimacik zrobił się już gęstszy. Robi się ciemno. Zupełnie jak w Bieszczadach, w których kiedyś zagubiłem się, a w które poszedłem z głupoty. Poszedłem na szlak o godzinie 15:30, gdzie o 18:00 już robiło się ciemno i w lesie zastał mnie cień. Ogólnie doszliśmy do wniosku... O! Ciekawe.
Myślisz?
Nie, nie, to jest ten stare zabudowanie wojskowe, szalunki po lewej i prawej stronie, to były okopy. No, takie jak na Helu. Ale ciekawostka, bo chciałem powiedzieć zupełnie coś innego. Mianowicie, że spacer po redłowskich klifach jest dobrą opcją na trening przed jakimś górskim wypadem. Także proponuję, chciałem powiedzieć.
Polecam.
Polecam. <laughs> Natrafiamy na coraz więcej takich śladów. Idąc sobie właśnie żółtym szlakiem, już jest na tyle ciemno, że niestety czołówka musiała wejść w ruch.
No i pod nogami nam się strasznie sysunie i inne tałatajstwa plączą, przez co dwa razy zaliczyliśmy prawie glebę. Szukamy dalej stanowiska numer 1. Na telefonie tego nie widać, ale chyba tu już będzie to stanowisko. Idziemy w tą ciemność i za chwilę się okaże. Znaleźliśmy stanowisko ogniowe numer 1. I to będzie nasz punkt odniesienia w poszukiwaniu jaskini goryla. Ostatni raz tutaj byłem chyba w czasach szkolnych w gimnazjum, czyli jakieś 47 lat temu. I dalej się zachowało. Nie zostało pocięte, nie zostało rozkradzione. I w takiej pozycji pozostało przez lata. Jakby było za mało creepy, to tu jest świecący krzyż. Zadanie jest utrudnione przez to, że robi się ciemno. Już jest ciemno, tu jest krzyż. Mamy dojść gdzieś do jakiejś dolinki rzecznej i trzymać się bardziej lewej strony. Ciągle słyszymy podejrzane dźwięki, jest całkiem creepy.
Aha.
Schodzimy chyba w dół. No nie wiem, zobaczymy, jak nie znajdziemy, to przynajmniej się okazało, że zurbeksiliśmy tą armatę. <laughs> Więc idziemy w dół. Nie widać tego na nagraniu, ale no jest kurczę srogo. Zajdę pierwszy. No jak w górach. Będę stanowił wsparcie.
Idę, idę.
Jesteś? Dobrze.
Przynajmniej mam nadzieję, że jeszcze idę. Teraz najwyżej będę się turlać.
Nie no. Głupio by było.
Ale szybciej. No, zostajesz. <laughs> Jak znajdziesz, to daj znać.
Dobra, krzyknę, idę.
Dobra.
Słuchajcie ludzie, to jest taki przypadek, że nie wierzę.
Nie wierzę.
Szliśmy tędy. Przed chwilą nagrywaliśmy tutaj to zejście po tym dziwnym czymś. Idę tędy, tutaj gdzie stoi, siedzi Magda. I takie jeb. Dzień dobry.
Jakieś 200 metrów od plaży.
200 metrów od plaży, to jest w ogóle...
Cały las przejść, żeby się dowiedzieć.
Ale to w ogóle nie jest wejście na plażę tutaj wokół nas.
Super. No nie jest, ale...
No dobra, to co robi Marcin? Chyba idzie. Zanim wejdę do środka, tak jak w każdym dobrym horrorze, opowiem mniej więcej, co to w ogóle jest. Jesteśmy w tak zwanej jaskini goryla, która została tak nazwana na cześć, hehe, pewnego złego pana, przestępcy sprzed 50 lat, który się ukrywał podobno w tej właśnie grocie i w której nocował, bardzo długo w niej koczował i jakimś cudem tu przetrwał. Przez jakiś czas oczywiście. Co dalej z tym panem było, nie wiem. Ale za chwilę tam zajrzymy i zobaczymy, czy nie ma tam więcej złych panów, czy może jakieś ewentualnie borsuki. Także idę. Wiem, że ta jaskinia ciągnie się na 23,5 metra i głębokość 5 metrów. Nie wiem, jak daleko da się wejść. Zobaczymy z tego poziomu tak na kucaka i zajrzę tam dalej. Nie wiem, co tam może być. Ała. Większe światło? Tak, rozświetlimy to mocniej.
Tylko wróć po mnie.
No dobra. Nie słyszę żadnych zwierzaków, więc chyba się pcham. No te 23 metry są mocno przegięte. Już mnie tak fajnie wytłumia. Ale dziwnie tu pachnie. No nie. O, teraz zacząłem czuć taką naprawdę mokry piasek. I faktycznie, no, zasypało się chyba. Dalej nic nie ma. W takim razie robię odwrót. Grotołazy.
I co tam było?
Te 23 metry to nie 23 metry.
Nie, jak ładnie wyglądasz, ślicznie.
Zajebiście. A te 5 metrów w dół to chyba tutaj jest. Ale tam to już nie wiem. Tam to się nie zmieszczę w ogóle. Nie ma opcji. Ale no, ciekawostka, o której istnieniu nie miałem pojęcia. Myślę, że Magda mnie nie wpuści do domu.
Myślę, że się nie wpuścisz do samochodu.
A właśnie. Fuck, to jeszcze gorsze. Żegnamy zatem jedną z naszych pomorskich jaskiń. Co prawda nie taką, jaką są te górskie, ale i tak ciekawostka. Teraz szukamy wyjścia z lasu. Idziemy, tak?
Idziemy.
Nie, chyba jest git. Nie, dobrze, jest zejście ładnie.
Dobra. Tu jest wejście 13.
13 roku.
Tutaj stąd zaczynaliśmy poszukiwania, a wyszliśmy dosłownie stąd, gdzie świecę, no kawałek dalej. To było tak blisko, a my poleźliśmy gdzieś w tamtą stronę.
A byliśmy tam.
Ale tak jak mówiłem w filmiku z Karlskrony, nieplanowane rzeczy często generują przygodę, także nie żałuję tego faktu. Ale proszę bardzo. Jesteśmy tu 50 metrów w tamtą stronę i bylibyśmy w grocie. Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Nasza wyprawa się jeszcze nie skończyła, bo musimy znaleźć auto. Wyszliśmy w innym miejscu niż weszliśmy. Wyszliśmy właśnie stamtąd. A auto stoi gdzieś tu. Tu nie jestem pewny gdzie, ale zaraz odpalimy nawigację i się odnajdziemy. Także zostańcie do końca. Znaleźliśmy miejsce naszego zaparkowania, także z tego miejsca przygoda się kończy, ale tylko ta, bo kolejne przed nami. Zostańcie tu na dłużej, zostawcie co trzeba i widzimy się wkrótce.